To land. I rzeczywiście tak to działa tutaj na tej Maderze, także tu jest pełen realizm. Bo to jest na razie tylko approach, to jeszcze nie jest lądowanie. Zgoda na lądowanie dopiero za chwilę. A mam filmik na kanale, gdzie samolot z tej pozycji jeszcze zrobił go around, bo nie dostał zgody na lądowanie, tudzież było cancel. Skancelowane, ale raczej sądzę, że nie było clear to land.
1,000. Approaching minimums.
Korekta trymera, bo jest źle.
Minimum.
Check continue. 150 prędkość, a ref 147 troszkę za niska. Znaczy za wysoka prędkość w sensie. Ale lepiej w tą stronę niż w tą drugą.
500.
500.
400.
Wiatr zmienny, rzeczywiście 9 węzłów, więc bez szaleństwa.
Nord 303,
300.
300, 149 jest dobrze.
runway 05, clear to land. Wind 030 degrees 9 knots, variable 350 060.
Teraz dopiero clear to land dostaliśmy.
Runway 05 clear to land.
2, 150, 40, 30, 20, 10.
Corbin 303.
Masełeczko weszło. Rewersy. I witam na Maderze.